Haier Flexis, wymiana płytki. Niestety wyskakuje błąd komunikacji. dwa tysiące dwudziesty rok. Dobrze jest sobie zrobić zdjęcie albo jakiś filmik, jak i co gdzie jest podpięte. Dobra, i tu jest na przykład trochę inaczej, bo mamy C N pięćdziesiąt dwa, on jest tutaj przed C Y cztery, a tutaj jest obok. Trzeba na wszystko zwracać uwagę, żeby nie popieprzyć. I teraz tak, stara płytka, tu pod napisem display, jeden pręcik przecięty, a tutaj mamy pełny, więc trzeba go przeciąć. Kolejna rzecz, dip switche. Płytka główna może być do kilku rodzajów urządzeń, do kilku mocy i trzeba ustawić tak jak było. Tylko tu było zalepione takim klejem, trzeba było to było odskrobać, ale już widzimy mniej więcej co i jak i to samo trzeba zrobić na tej drugiej płytce. Dobra, wszystko pospinane, można składać i odpalać i sprawdzać, czy jest w porządku. Płytka wymieniona, wszystko złożone do kupy. Zaraz odpalamy. Jednostka ruszyła, damy jej trochę czasu, żeby sobie pochodziła kontrolnie, czy wszystko w porządku. Wygląda na to, że wszystko działa, także można lecieć dalej.